Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj licytacja numer 8. Jak wiecie, muszę robić porządek, muszę robić miejsce pod młotek, że tak powiem. Idą wszystkie modele, które sobie nie zdążyłem zrobić, albo po prostu nie mam ochoty w tym momencie ich robić, z żalem wielkim i kurczę krwawiącym sercem, ale szkoda gadać. Słuchajcie, więc tak, mamy większy kartonik tym razem. I tutaj tu będzie to, co znajduje się w pudełku. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Po części są to modele zaczęte, znaczy w większości chyba są, jeden jest chyba nowy, reszta jest po prostu zaczęta. Licytacja od 20 zł i bardzo ważna rzecz, jeżeli wygracie, pamiętajcie, to jest aukcja, to jest licytacja numer 8. Potrzebne są pełne dane, czyli numer telefonu, imię, nazwisko, numer paczkomatu najbliższego Wam i te wszystkie informacje też muszą do mnie trafić. Jedyną niewiadomą jest, kiedy aukcja się zakończy. W tej chwili trwają 3 aukcje i będą zakończone nie wiadomo kiedy. To jest aukcja numer 8. Dobra, wyciągam wszystko i lecimy. Te wszystkie rzeczy, które zostaną pokazane, znajdą się w kartonie. Ja też nie mówię, że to są kompletne rzeczy, że trzeba po prostu obserwować, patrzeć, bo może się okazać, że po prostu czegoś brakuje. Mamy tutaj blaszkę, jak z tego co tutaj widzę, to jest ona jest kompletna. Plus do tego mamy, o, tutaj się przykleił, ale to jest chyba jakieś Made in USA. Dobra. Skrzydło, <laughs> dwa skrzydła, połówki kadłuba. Co jest fajne, co było fajne tutaj w tej firmie Signum, to było to, że było malowanie według Paktry. Mamy instrukcję. Mamy też instrukcję od blaszki fototrawionej. Mamy kalkomanię i tutaj wszystko to, co znajduje się, w środku. Możecie sobie zobaczyć, przejrzeć, zatrzymać film, sprawdzić, czy niczego nie brakuje, czy wszystkie elementy, tutaj oszklenie jest. Ja też się nie upieram przy tym, że wszystko jest, ale macie obraz, możecie sobie rzucić okiem i zobaczyć, czy wszystkie elementy, a elementy, nie wiem, czy one są tutaj w ogóle pokazane.
Nie widzę tutaj elementów wszystkich pokazanych. Nie ma jakiejś zdjęcia ramki, jak to wyglądało. Więc jeszcze raz. Golenie podwozia są. Jakaś bomba. Tutaj jakieś... To wszystko jest. Dobra. Wszystko, co widzicie na obrazku, znajduje się w tym pudełku, które jest częścią tego, co licytujemy. Model numer 2, P51, 7 dwójka, zaplombowany, zaklejony. Nie otwierałem tego chyba, że inbox zrobiłem. Ale tak tutaj wszystko, zobaczcie. Wydaje się, że model jest kompletny i chyba tak jest, że jest kompletny, bo nie widzę, żeby coś tutaj ubyło na ramkach. Mamy instrukcję. Tak to wygląda. O, tutaj mamy do porównania, możemy sobie zobaczyć. Oszklenie jest, jakieś tutaj żywiczne koła też są. Także tak to wygląda. Pakuję i do kartonu. To był drugi. MS 406 410. Wow. Nawet nie wiedziałem, że tutaj kalkomanię do niego kupowałem. Taki lolek. MS 406. No więc mamy kompletną kalkomanię. Tak jak widzicie. Od Edwarda. Powinno być dobrze. I mamy model. Tutaj mamy jakąś instrukcję malowania. Tutaj mamy instrukcję malowania? Chyba tak. I mamy części. Ważne, istotne, no tutaj jest też kalkomania oryginalna, która jest przy tym. Tutaj mamy już sklejone Skrzydła. Także tu też już model został zaczęty kiedyś tam, x lat temu. Tutaj mamy jedną rameczkę. Mamy dwie połówki kadłuba, gdzie już tutaj jakieś szpachlowanie wystąpiło. Oszklenie. Oryginalnie zapakowane, niepoobcierane. Cyk. I tutaj mamy elementy, które zostały wycięte. Proszę się przyjrzeć dokładnie. Nie wiem, w instrukcji nie ma chyba tej ramki, gdzie, co, jak. Ale tak jak powiedziałem, kupujecie na własne ryzyko. Ja pokazuję, co sprzedaję. <laughs> O jeny, tutaj mamy śmigło. Tutaj mamy śmigło i rameczkę. Cyk. Pyk. I jakaś dokumentacja tutaj modelarska, która służyła mi Hobbycrafta. Dobra. I to wszystko znajduje się w tym pudełku. Okej. Więc ładujemy to do pudełeczka. Przypominam, aukcja numer 8 od 20 zł. Nie wiadomo, kiedy zakończę aukcję. To jest numer 3, czyli generalnie mamy 3 samoloty w tej chwili. Tadam! Służył mi do testów. Tyle z niego zostało. Kalkomania, oszklenie, z którego zeszła farba, bo coś tam, coś tam. To oszklenie to muszę zabezpieczyć. Oszklenie muszę zabezpieczyć. Komuś może się przyda, może będzie chciał coś potestować na nim. Inne jakieś malowanie, cośkolwiek. Tutaj są rzeczy, które zostały. Gdyby od niego oszklenie wkładam tutaj. To wszystko razem, łącznie z kalkomanią. Cyk. Więc mamy F-15. I teraz mamy coś takiego. To coś takiego to jest Bigfoot, czyli wielka stopa. M923 od Italeri. Zaczęty. Ruszyłem z budową z kopyta kiedyś i przeszła mi ochota. Nie wiem dlaczego, być może dlatego, że tutaj tyle rzeczy do szpachlowania było. Dobra, patrzymy tutaj, co tutaj mamy. Dużo rzeczy poszpachlowane, ale dobra, po kolei może tak. Więc mamy to. Mamy kolejną ramkę.
Mamy tutaj częściowo ramę już złożoną, sklejoną. Jedziemy dalej. Kolejna ramka. Kolejna ramka. Kolejna ramka. I tutaj widzę, że most mamy tylny jakiś. Tutaj mamy poszpachlowane. Zobaczcie, ile roboty mnie kosztowało tutaj zrobienie tego, <laughs> bo tutaj była dziura. A ja nie chciałem, żeby była dziura, dlatego tutaj widzę, że to jest wypełnione szpachlą, szlifowane. Więc to chyba jedna z przyczyn. 2, 4, 6, 7 kół. Mamy też tutaj, widzę, o, tutaj jest spód też poszpachlowany. Widzę, że tutaj mamy oszklenie i mamy kalkomanię, więc to też wszystko razem wrzucam. Także tak to wygląda. Znaczy powiem Wam, że o, tutaj są mosty jeszcze. Wszystko widzicie. Możecie sobie, ja jeszcze mogę zbliżenie zrobić, tak żebyście widzieli. Możecie sobie zrobić stop klatkę, popatrzeć. Ja jeszcze pokażę tutaj, postaram się. O, tu są ramki, tak powinny wyglądać. Też możecie sobie stop klatkę zrobić i zobaczyć, czy wszystko jest, czy niczego nie brakuje. Tutaj jeszcze to, co udało mi się zrobić. Dużo roboty już jest <laughs> zrobione, więc reszta powinna być dosyć prosta. Zresztą słuchajcie, ja za te wszystkie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, za te 5 modeli tak naprawdę wołam 20 zł, więc chcę się tego po prostu pozbyć, tak? Nie zależy mi na tym, żeby jakoś specjalnie, kurnia, dorobić się tutaj na tym i tak dalej. Są to po prostu rzeczy, które gdzieś tam zacząłem i po prostu nie skończyłem. Zabrakło mi weny, cierpliwości i w zasadzie tyle. Dobra, słuchajcie, więc to jest aukcja numer 8. Pamiętajcie o podawaniu tego przy przelewie, jeżeli już się aukcja zakończy. Ważne, żeby tutaj w każdej aukcji tutaj był numer tej aukcji i wasze pełne dane do wysyłki. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku.